Wiesz co, to już jest druga walka, no i czuję się tutaj już znacznie lepiej. Przygotowania to teraz dla mnie idą bardzo łatwo i myślę, że ta walka to będzie teraz tylko formalnością, jak mówiłem na poprzedniej konferencji. No, pełen chill czuję.
No właśnie, to teraz pytanie do hejtera, bo do nas dochodzą bardzo niepokojące informacje, że podobno nie traktujesz tej sytuacji poważnie, że nie przykładasz się do treningów i chcielibyśmy wiedzieć, jak to wygląda.
Nie,
Mhm.
to wygląda tak, że nie chciałem po prostu pokazywać, że trenuję, żeby on nie trenował.
Ja wiem, jak on trenuje, mogę ci tutaj pomóc w tych przygotowaniach, bo wiedziałem, że ty prezenty lubisz, ostatnio mi dałeś.
Nie. Ty jesteś takim debilem, że myślałeś, że ja nie zauważę, co ty tam masz w tej reklamówce?
To też mam dla ciebie prezencik tutaj. Ale dobra, mam dla ciebie prezencik, poczekaj.
No, stary. Już mogłeś to w jakiś kartonik zapakować, a nie w worku foliowym.
Tutaj kolega może podać dalej do przygotowań. Ale to nie wszystko.
Dobra. No.
Ale zobaczcie, jakie dobre chłopaki, że podały dalej, mogli zatrzymać. Ale Hassan i Lupa widać sportowcy. A tymczasem hejter właśnie wziął łyka. Nie wiem, czy widziałeś, Tomku, nie wiem, czy widziałeś, co się właśnie wydarzyło.
Dobra, tutaj masz na popite, proszę bardzo.
Ale stary, żubrówę to już mogłeś belwederka jakiegoś wziąć.
Jeszcze to możesz mu dać.
Patrz, patrz, a zobacz, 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 czego się nauczyłem, patrz.
Baw się dobrze, tak jak lubisz. Tak jak lubisz, baw się dobrze.
Ostatnio na treningach, patrz, czego się nauczyłem.
Walnij sobie. Co robiłeś na treningach?
Drodzy Państwo, to jest absurdalna sytuacja.
No właśnie tak trenujesz. Tyle w temacie. Jeszcze sobie... A.
Hejter, hejter, błagam, ten stół to będzie trzeba
Ale żeś kupił najtańsze, no mogłeś chociaż
Takie,
wyprać.
belwederka jakiegoś...
jakie lubisz, jakie pijesz, dlatego takie ci wziąłem.
Nie, no nie masz, patrz, pokazać ci, jaką ja piję, patrz. Ja taką piję, pa, pa. Taką się pije, a nie jakąś najtańszą. Kasy nie masz? Na Fame MMA musiałeś zawalczyć, żeby kasa przyszła?
No, z tego co wiem, no to pijesz takie najtańsze, więc no...
Stary. Masz, weź sobie, weź sobie.
Teraz na pokazówę tutaj, na pokazówę teraz tutaj.
Przed kolegami się pochwalisz, że cię stać. Masz, masz, ja nie potrzebuję.
Dobra, opiję swoje zwycięstwo, jak ci łeb rozjebie 5 września.
Dobra, wypij sobie, wypij sobie. Zdrówko.
Najwyraźniej hejter jest zrobiony z butelek. No cóż, przedziwna sytuacja. Mariusz, teraz zupełnie na serio i bez żadnych żartów. Nie boisz się, że jeżeli rzeczywiście się nie przygotowujesz, to że Olejnik po prostu cię w tym oktagonie zdemoluje?
Tak, tak? Wydaje mi się, że...
Demoluję to mało powiedziane, ja go tam rozpierdolę.
Wydaje mi się, że nie, bo dużo nie trzeba na niego trenować, ponieważ ja już mam tam jakieś doświadczenie, trenowałem 7 lat judo, teraz sobie po prostu przypominam lekko. I wydaje mi się, że to się rozegra wszystko w parterze.
No właśnie, Tomku, to w takim razie szybkie pytanie do ciebie, bo spodziewaliśmy się, że jeśli hejter, to parter, a jeśli ty, no to spodziewamy się, że będziesz chciał wykorzystać różnicę zasięgu i będziesz chciał skończyć przeciwnika w stójce.
Powiem ci tak, on nie zdąży do tego parteru nawet dojść.
Okej.
Jakaś odpowiedź?
No zobaczymy, nie? No co ja będę tutaj się pajaca zgrywał tak jak on. Nie będę mówił jak będzie, zobaczymy jak będzie po prostu.
Nie musisz zgrywać, bo już nim jesteś.
Aha, no dobra, no i tyle. No.
Tomku, w takim razie pytanie do ciebie. No, co sądzisz o zachowaniu twojego przeciwnika? Ty chciałeś w jakiś sposób go, nie wiem, ośmieszyć, dając mu ten alkohol, a on na to jak na lato. Czy to w jakiś sposób cię deprymuje, że on nie traktuje tego? Czy uważasz, że on to traktuje poważnie?
Wiesz co, to jest jego sprawa, jak on to traktuje. Tak jak powiedziałem, no ja się do tej walki przygotowuję dość ostro. No i to, co się stanie, no to 5 września zobaczy hejterek, jak tam jego picie wody poszły. Czy w dobrą stronę, czy w złą.
Hejterze, w takim razie pytanie do ciebie i no, przepraszam, że ciągle drążymy wokół tego samego tematu, ale mam nadzieję, że rozumiesz. No, ludzie chcą wiedzieć, czy to rzeczywiście wszystko jest na pokaz, czy...
Tak, tak. Dobrze. Ale rzeczywiście, ja nawet zdjęcie wstawiłem na swojego Instagrama z opisem, jedno zdjęcie wstawiłem z treningu po prostu, żeby nie pokazywać tych treningów codziennie, tak jak on to robi, że bierze sobie torbę, idzie na trening, staje przed lustrem, robi zdjęcie i wraca do domu. Ja po prostu nie chcę czegoś takiego pokazywać sztucznego.
Tak, na pokaz najebany na Instastory jesteś, że ledwo mówisz. No takiego aktora to ja nawet nie widziałem nigdzie.
Tak, to story było indywidualnie dla ciebie i ty jesteś tak głupi, że spojrzałeś na to i stwierdziłeś, że tak jest. No.
No,
No, no.
Tomku, w takim razie dopytam cię, czy uważasz, że rzeczywiście hejter jest na tyle przebiegły, na tyle chytry, że to wszystko jest jedna wielka gra, żebyś uwierzył w to, że on się nie przygotowuje, a on to później wykorzysta?
no co ty, nie ma takiej opcji, jak to jest debil skończony i tyle. O tym człowieku mogę powiedzieć.
Hejter, jak się do tego odniesie?
No wydaje mi się, że jednak jest taka opcja, ponieważ wykorzystałem to, że jest niespełna rozumu i dlatego zrobiłem coś takiego.
Okej. Tomek, jakoś chcesz się do tego odnieść, że jesteś niespełna rozumu?
Tyle, dziękuję.
Bym tu parę rzeczy teraz powiedział w tym momencie, ale to on jest maszynką do robienia hajsu kogoś.
Ale co to ma do rzeczy teraz? I skąd ty możesz cokolwiek wiedzieć?
Wiem więcej niż ci się zdaje. Dobra.
A tak? A jak się dowiedziałeś?
No bo w twojej ekipie, tak zwanej ekipie, wszyscy mi mówią, co tam się dzieje, więc wiesz.
Czym zapłaciłeś? Ustami? Ustami zapłaciłeś za to? Komuś zrobiłeś coś za informację?
No nie wiem, jak ty tam się dogadujesz, jak ty tam się z kolegami dogadujesz, z którymi nagrywasz, więc nie musisz mi o tym mówić, co tam robisz.
Dobrego coś komuś zrobiłeś? Do buźki tam wziąłeś, tak? I ci powiedzieli?
Dobra, panowie, to już jest poziom dyskursu, który nawet nas już zaczyna żenować.
O, dziękuję.
Wasz konflikt jest o tyle bardziej ognisty, bo wcześniej byliście przyjaciółmi. Ktoś nawet w Instastory mówiliście, że najlepszymi przyjaciółmi, kumplami. Czy wierzysz, że kiedykolwiek istnieje szansa na to, że pogodzicie się, że wrócicie do stanu sprzed tej walki, czy to już w tym momencie zaszło za daleko?
Wydaje mi się, że może dojść do czegoś takiego, że się pogodzimy, ale oczekiwałbym przeprosin za te wszystkie obrazy i obelgi kierowane w moją stronę.
Tomek, czy kiedykolwiek przeprosisz hejtera?
Ja go za nic nie będę przepraszał, to on powinien po pierwsze przeprosić, a nie ja, bo to on jest sprzedajną kurwą za lajki.
Znaczy ja nie toleruję formy przeprosin Olejnika, więc Nie, dziękuję.
Ale to jak już to ty powinieneś mnie przeprosić, a nie ja ciebie, ty idioto skończony.
Okej, to czekajcie, bo to jest ciekawe. Tomek, za co powinien cię przeprosić hejter? Hejter, za co powinien przeprosić cię Olejnik?
Za to, że to sprzedajna kurwa za lajki i poszła do kamerzysty, żeby sobie fejmu zrobić i przyjaciela na to wyjebała.
Przepraszam bardzo, kto na kolanach biegał i błagał o fame?
Ty parówo jebana. Ty, żeby dołączyć do kanału, robiłeś gorsze rzeczy, więc zamknij mordę.
No ile?
A taka różnica między nami jest, że my jesteśmy przyjaciółmi, stary, a ty jesteś parówą, która robi tylko im siano i tyle.
Ty się taplałeś w kałużach, człowieku. Ja się nigdzie nie musiałem dołączać. Nie poprosili, żebym dołączył, rozumiesz?
Ja byłem z nimi, stary, od 3 lat, bo byliśmy ziomkami i cały kanał ogarniałem, pomagałem im we wszystkim.
Zesrałeś się, stary. O. Stary, weź co ty mi pieprzysz. Na kolanach biegałeś i przychodziłeś
Mnie już uszy
Stary,
co trzeci odcinek,
pękają, nie?
żeby zrobić zasięgi.
żeby załapać trochę fejmu i wykrzykiwałeś swojego Instagrama przed
Ty
Dajcie se po jednym i tyle.
kamerą, więc co ty mi mówisz?
w kałuży się taplałeś, żeby zrobić tam do kanału, dołączyć.
Tak, taplałem się. Co ty w ogóle pieprzysz?
A ja to robiłem, bo to byli ziomki, stary, żeby dołączyć do ekipy, żeby zrobić dobre zasięgi, żeby zrobić viral taki, jaki zrobiliśmy.
Ale nie pierdol głupot tutaj przy ludziach, no. Ale każdy wie, jak jest.
A ty jesteś, jak jeszcze raz powiem, że parówą, która robi tylko kasę tam i jesteś tyle warty.
Ale kogo ty okłamujesz? Samego siebie teraz? Ale to ty po kasę przychodzisz.
Dla nich to i tak jesteś zwykłym śmieciem. Wiesz o tym, że ty jesteś dla nich zwykłym śmieciem.
Przecież to ty po kasę przychodzisz. Co ty mi mówisz, że ja po kasę przychodzę? Jak ty pierwsze co sobie auto kupiłeś?
Stary, to ty masz umowę, ja nigdy nie miałem tam.
Dobrze, panowie, muszę to przerwać.
Ja nie mam nic, więc...
Będziecie mieli okazję wyjaśnić sobie tę różnicę już za 6 dni w oktagonie.
Dobrze, dobrze, oczywiście.
I jak powiedział Mielonidas, oktagon zweryfikuje.
Tak, tak.
W takim razie hejter, bo już uciekasz tutaj z nami uwagą, a potrzebujemy twojej uwagi.
Tak, tak. Bo ja się podpiłem już troszeczkę, dlatego.
Dwoma kieliszkami?
Tak, bo ja nie piję i dlatego, no teraz jest dowód.
Rozumiem, bo wiesz, w oktagonie bardzo ważną rzeczą jest to, żeby mieć mocną głowę jednak, żeby móc przyjmować ciosy.
No mam nadzieję, że flaszki do oktagonu nie przyniesie.
No, po dzisiejszej konferencji już wszystko jest możliwe, ale dobrze.
Bo nie wiadomo.
Hejterze, powiedz mi w takim razie, tutaj przeciwnik raczy cię prezentami, bardzo wiele cierpkich słów w twoim kierunku wyrzuca. Pytanie, czy ty także masz jakiś prezent? No tutaj przyniosłeś już jakiś alkohol, ale jaki prezent planujesz sprawić swojemu przeciwnikowi w oktagonie?
Znaczy nie mam takiej, to nie będzie nic ustawionego, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wydaje mi się, że to się rozstrzygnie wszystko w parterze, ale nie wiem, co on przygotował, jak tam się przygotowuje, bo jedyne co widzę to zdjęcia właśnie przed lustrem z torbą, więc i to tyle u niego, więc nawet się nie można było jakoś przygotować do tego.
Jak już to nie przed lustrem, tylko po treningu albo przed. To jest pierwsza sprawa.
No tak, tak, no. Ale to jak, na zdjęciu tego nie widać.
A twoich wcale nie widać.
Na zdjęciu tego nie widać, czy jest po treningu, czy przed.
Bo nie trenujesz, trenujesz jedynie wątrobę.
Dobrze, dobrze, mi się nie chce z nim rozmawiać, bo to nie ma sensu. I...
Dobra, hejter, to w takim razie już na zakończenie konferencji brutalnie i wprost, bo wciąż nie wiemy, z kim trenujesz. Nazwisko trenera, klubu, cokolwiek. Zdradź nam cokolwiek, nie musisz...
Przecież ostatnio mówił, że jest debilem w niebieskich włosach, którego się wstydzi, to chyba jasno.
Z Adamem. Nie wiem, czy, bo nie ma go tutaj osobiście, nie wiem, czy chce, żebym tutaj teraz mówił jego nazwisko, ale z Adamem takim. On jest od nas, z ekipy, z kanału i tyle mogę powiedzieć.
Okej, dobrze, w takim razie, moi drodzy, to była druga część drugiej konferencji Fame MMA.